Cześć, cześć, witam Was moi mili bardzo serdecznie. Nazywam się Anka, już mnie doskonale znacie i dzisiaj rozmawiamy oczywiście ze stylistą i kreatorem fryzur gwiazd i celebrytów Sebastianem Kobielskim.
Dzień dobry wszystkim w ten piękny piątek, który mamy za oknem, czy już początek weekendu.
Tak, początek weekendu to raz, dwa, u nas jest słonecznie, mam nadzieję, że u Was też i dzisiaj będziemy mówić o pielęgnacji włosów latem, bo o okularach przeciwsłonecznych pamiętamy, ale yy, powiedz proszę, jak to jest z tym promieniowaniem U V, jak on działa, jak ono działa na włosy?
Słuchajcie, bardzo prosto. Jak widać, ja mam cerę naczynkową, ale zobaczcie, jak już bardzo widać działanie słońca, a tak naprawdę mamy jeszcze, jesteśmy przed latem de facto, a wystarczyło, że byłem dosłownie pół godziny gdzieś mniej więcej i zobaczcie, co się wydarzyło. Więc jakby słońce jest sprzymierzeńcem, jeśli chodzi o tą wspaniałą paleniznę, ale niestety jeśli chodzi o kwestię włosów, no tutaj może zadziałać bardzo szkodliwie. Tak w wielkim skrócie U V B i U V B, one działają różnie w zależności um, od tych szkodliwych działań na włosy, na kolor, na korę. Tak nie będziemy wchodzić bardzo w szczegóły. Generalnie wiadomo, że zupełnie włosy inaczej blond się zachowują, zachowują, zupełnie inaczej zachowają się włosy ciemne, a zupełnie inaczej zachowają się włosy kolorowane. Jest to kwestia melatoniny. No tak jak z materiałami wiemy, że ciemny kolor pochłania i tak samo jest tutaj. Zobaczcie, że zupełnie inaczej um, rozjaśniają się przez słońce, a tak naprawdę można powiedzieć w wielkim kolokwialnym skrócie przepalają włosy blond, włosy rude naturalnie, włosy jasnych blondynek, jasnych szatynek, czy osób, które mają bardzo ciemne włosy. Tam tak naprawdę o wyblaknięciu koloru prawie nie ma mowy. I to jest bardzo łatwo zobaczyć u tych samych koleżanek o różnym kwiecie <laughs> koloru na, na głowie, które wyjeżdżają na wakacje, jak to zupełnie inaczej, inaczej będzie wyglądało na zdjęciach pod koniec tych wakacji. Więc oczywiście, że musimy chronić tak samo jak chronimy twarz, jak chronimy cerę, skórę i u-, używamy filtrów odpowiednich w kremach czy w jakichkolwiek innych dostępnych mo- możliwych opcjach. Tak, też musimy chronić włosy. I tutaj na szczęście też jest jakby bardzo, bardzo fajnie dużo odpowiedzi, w zależności od tego, gdzie też jedziemy, czy jest to wycieczka górska, czy jest to słona woda, czy jest to woda słodka, czy w ogóle na przykład nie ma wody, będziemy tylko się opalać, albo zmie-, będziemy spędzać tak zwany city break, prawda, chociaż no jest to teraz to uniemożliwione, ale no to, to też nie ma co tak jakby wszystkiego mieszać naraz, kwestia tego, gdzie funkcjonujemy na co dzień, gdzie się wybieramy.
Mhm, czyli, czyli mamy konkretyzowane, jakby kosmetyki do, do tego, do tego, czy jedziemy w góry, czy jedziemy nad morze, one są już konkretnie?
Tak, bo to jest kwestia tylko i wyłącznie temperatur tak naprawdę, bo zupełnie inaczej zachowamy się na słońcu i na piasku, który jeszcze piasek, pamiętajmy, wzmaga promienie słoneczne, jak również zapominajmy, słońce w cieniu również działa. I też inaczej, bo no, pamiętajmy, że słona woda plus słońce jest to gwarant, gwarantowany efekt przepalonych włosów, które zawsze lubimy oglądać w okolicach wiejskich festiwali, typu Coachella, Pinteresty, Tumblr, Instagram. Tylko te włosy są po prostu, nie dość, że one i tak są martwe, to one już są po prostu uwrażliwione do potęgiętej. To jest już siano, z tymi włosami praktycznie nic się nie da zrobić. Tak samo jakby bardzo mocne, bez sensu jest i tak wielu, wielu stylistów i kolorystów również to potwierdza od lat, że bez sensu jest agresywne koloryzacje przed samymi wakacjami. Dlaczego? Dlatego, że ten kolor i tak będzie narażony na wyblaknięcie. Słuchajcie, nie ma takiej siły, że w pełni będziemy panować zupełnie nad tymi włosami, nad tym kolorem. Chodzić w kapeluszach z wielkim rondem, oczywiście jeśli kapelusze to oddychające zawsze, to nie ma mowy o jakichś skórzanych akcesoriach czy czegoś, co jeszcze doprowadza do zabiegu termoregulacji, jeśli chodzi o włosy. Pamiętajmy, że zupełnie inaczej będą zawsze najbardziej mm, narażone na straty włosy, które są w pierwszym rzędzie, prawda? Czyli w tym jakby na, najbardziej widoczne, no bo jeśli włos na przykład pniemy, włosy z tyłu już w ogóle dużo mniej im grozi. No to jest jakby efekt tak naprawdę lupy, efekt skalowania słońca. Musimy sobie to też gdzieś jakby przestrzennie wyobrażać. Ale możemy na co dzień używać bezinwazyjnych, e, zwykłych U V A czy U V B chroniących, a najlepiej duo e, w sprayu na sucho przed wyjściem. Są również oczywiście dla osób przeznaczonych do takich morskich albo jeziornych, albo generalnie wodnych wakacji. Są też U V A, U V B w kremie, ale one się wypłukują, więc jakby to też za każdym razem, tak jak spłukujemy, o czym też kiedyś wspomnieliśmy, pamiętam, spłukujemy wodę, e, słoną wodę ze skóry, to też zawsze fajnie zadbać o włosy tutaj przy tej okazji. No i wiadomo, że nikt nie będzie ich suszył, słuchajcie, na plaży, no bo nie zabierajmy sobie tego fanu i tak potem będziemy musieli cały czas, najlepiej jak nawilżamy te włosy w trakcie i wtedy bardziej wejdziemy w maski niż w odżywki, które są no, dużo bardziej, um, mają mocniejsze składniki, mocniej relatywizujące, mocniej nawilżające um, niż, no i tutaj ta pielęgnacja też jest bardzo ważna na wakacjach.
Właśnie, bo właśnie jakie mamy te sposoby pielęgnacji.
A i jeszcze przepraszam, że powiem, no a już chodzenie z mokrymi włosami na wakacjach to jest efekt zawsze wypalonego, e, przeuwrażliwionego włosa. No to jest po prostu gwarantowane.
Ale tych mokrych, które wy-, jakby wychodzą właśnie z morza, czy tych mokrych, które po prostu, których nie suszymy i wychodzimy?
E, te słone, no wiadomo, że sło-, sól jak się zachowa, jeśli mieliśmy chemię, wiadomo, zacznie koryzja być po prostu przez sól, plus jeszcze gorąca temperatura, bądź gorący na przykład piasek, na którym leżymy i robimy zdjęcia.
Tak samo skały czy coś innego, ale jeśli chodzi o wodę generalnie, no to będzie działała jak lupa troszeczkę na włos, prawda? Czyli powierzchnia włosy, ten filtr wody będzie działał bardzo, wzmagał jeszcze to, to działanie. No to tak jak zobaczcie, jak rośliny za szybą, a roślina jakby bez szyby w takim zaciszu domowym. No inaczej to słońce reaguje, jest dużo mocniejsze, jeśli posadzi, posadzimy kwiaty za szybą, a przed.
No to prawda i to widać szczególnie odnośnie tych kwiatów, widać to w tych lasach w słoju. Jak się go...
O, dokładnie, bardzo. Ja w ogóle jestem przeciwnikiem wielkim tych lasów, ale to już nie będę się wypowiadać.
No, ten przykład akurat podałam, <laughs> bo taki os-
<laughs> Ale bardzo fajnie to wygląda, jak jest gorąco, jak one zaczynają po prostu umierać już tam w środku, gnić.
No niestety, czyli to samo będzie się działo niefajnego z włosami.
Tak, więc pamiętajmy, że blondynki, tak jak ty, Aniu, w szczególności i oczywiście dziewczyny, które, mało tego, dziewczyny, które są rude z natury, jest to jeden z najrzadszyj, no chyba cztery procent tylko czy trzy procent ludzkości w ogóle ma naturalnie rudy kolor, plus tam jeszcze dochodzi bardzo jasna cera. U blondynek jest inaczej, dlatego że ta melina się tak ładnie zmienia w taką bardziej brzoskwiniową, a u dziewczyn, które mają rudą cerę, są przeważnie porcelanowe, ale mają bardzo wysoki wskaźnik jasności skóry i tam one są bardzo narażone. No wiem po sobie też również mam bardzo, bardzo jasną skórę i wiem, co się dzieje. Opalić się dla mnie na brązowo, czy tak morelowo, brzoskwiniowo, ale zło, czy złocisto to jest mega wysiłek i trwa bardzo długo. A jeśli nie, no to jestem czerwony i najczęściej mam od razu skórę poparzoną. Więc nie zapominajmy przede wszystkim też, no oczywiście o filtrach na twarz i, i na głowę. Nie słyszałem o kosmetykach, które byłyby dobre na to i na to. Może tak, takowe są, ale wydaje mi się, że to też jest jakby chyba inne stężenie, inny rozkład w takim kremie do twarzy, a w sprayu, czy jakby w olejku, czy w innej formie do włosów.
Też mi się tak wydaje. A powiedz mi, bo rozmawialiśmy chwilę o sposobach pielęgnacji w maskach, a jakieś sera? Są jakieś sera?
Tak, są sera wakacyjne, takie multiwitaminowe, różnego rodzaju kremy, różnego rodzaju fluidy, które są przeznaczone do takiej bardzo intensywnej nawilżania włosów, szczególnie w temperaturach suchych. No raczej gdzie są wilgotne temperatury na wakacjach? No jesteśmy albo w jakichś kompleksach hotelowych, albo w jakichś plażach. To raczej jest takie wszystko bardzo, bardzo aż, no wiem, tak jak mówimy czasami, że mamy sucho w gardle na wakacjach, no bo ciągle jest też ten piasek, jest ten pył, to wszystko jest zamiatane wiatrem. To też o tym nie zapominajmy, więc jakby to wszystko cały czas pracuje. Ja gorąco Wam życzę, żebyście mieli na tyle czasu, spokoju, jakiegoś tam małego samozaparcia, żeby zdać sobie spokój z makijażem, a wtedy właśnie super zadbać o nawilżanie skóry, o filtrowanie włosów. Wtedy wróci taką wypoczętą, wypoczętym, opalonym, z fajnie zadbanymi włosami, które będzie rozwiewał letni wiatr. <laughs>
Chciałabym. A oleje?
Olej jak najbardziej, tylko te lżejsze, no bo z kolei te takie bardzo ciężkie nie dopuszczą już w ogóle działania tak naprawdę utleniania, tlenu do włosów, bo bardziej go tak zamkną. To bardzo fajny przykład tych słojów, tych wszystkich lasów w słojach, to mniej więcej dzieje się to samo, to będzie fajnie wyglądało i z zewnątrz, a w środku może być już przeciążone i ten włos jeszcze będzie dodatkowo się dotłuszczał, prawda, bo będzie nadprodukcja tego wszystkiego, więc będzie no już aż taki te, ten efekt zbyt mokrej włoszki czy polki może być mocno już niekontrolowany w tym momencie.
Ja zapytam jeszcze rzecz, o której często...
No i też ja osobiście nie polecam w tym momencie um, no soli morskiej do używania, do stylizacji. Pudry też według mnie no, z ogromnym umiarem, a już jakieś takie bardzo mocne, nie oparte na wodzie pasty czy żele, coś co już zupełnie zamyka i całkowicie ten włos jakby tak z kamienia, no to są bardzo niewskazane w takim okresie wakacyjnym mocnym.
Czyli dodatkowo wysuszamy po prostu włos, który i tak jest suchy.
Tak, więc tak naprawdę przed wakacjami fajnie się jest skupić na zrobieniu koloru troszeczkę wcześniej, też takiego świadomego koloru, też bardzo często robienie keratyn. No i potem bardzo często, wielokrotnie słyszałem, że klientki są bardzo niezadowolone od moich znajomych stylistów. Ja też już również miałem kiedyś taki przypadek, bo były nieplanowane wakacje u koleżanki, która pojechała na festiwal i no ta keratyna niestety została mocno, ale to mocno rozpuszczona w słono intensywnej wodzie, ponieważ tam weszły Włochy i wspaniałe wakacje, no ale to były codzienne kąpiele po kilka godzin, więc jakby no i to były tak bez sensu wydane pieniądze. Tutaj wydaje mi się, że właśnie ta mocne działanie, super maski, bardzo dobre nawilżenie, rewitalizacja i wszystko, co się dzieje na co dzień. Zaoszczędźmy sobie czasu, odżywki bez spłukiwania, mocne maski bez spłukiwania. To wszystko tak naprawdę to jest kilka psiknięć, rozczesanie, szybka suszarka.
Ja jeszcze wrócę do takiej jednej, którą bardzo często wspominasz, o oczyszczającym szamponie. Oczyszczający szampon i promienie U V.
Mhm.
To, to ma...
To jest, to, to zależy, bo niektóre szampony, na przykład oczyszczające, peelingujące, mogą doprowadzić do tego, że też, też uwrażliwimy skórę głowy, następnie z tą skórą głowy wyjdziemy na słońce i może tam już do, dojść do niezłych sytuacji. Tutaj fajnie byłoby się jednak porozumieć z lekarzem, jeśli jesteśmy alergikami, bądź mamy problemy skórne, który w tym momencie jest dla nas odpowiedni, bo myślę, że te mocno wysuszające albo mocno regulujące niekoniecznie w takich bardzo suchych bądź bardzo wilgotnych rejonach, typu, nie wiem, Wietnam, Kambodża, Bali, prawda? To jest też zupełnie inna historia niż takie suche, suche plaże Afryki, czy nie wiem, polskie morze, które w sumie nigdy nie wiadomo, czy ono jest <laughs> zimne, ciepłe i kiedy tam w ogóle jechać. Ale tak zakładając, to też fajnie było, no i też oczywiście suplementacja, która może działać na nas, naszą niekorzyść, o tym rozmawialiśmy wcześniej. Bardzo wiele jest takich suplementów, które o, są takie wspomagacze opalania, które tak naprawdę działają bardzo na szkodzie na włosy, ponieważ zawierają wiele substancji, które są niedobre tak naprawdę, jeśli chodzi o nawilżenie, takie odżywianie włosów. To są takie najczęściej, powiem wam tak, jak wiem, dużo rzeczy bez recepty, takich super i gotowych, no lubi być po prostu nie działać albo być wysikiwany i mamy taki efekt placebo, którego i tak tam tak naprawdę nie ma. Więc też bez sensu katować te nasze organy, niech to też się wszystko oczyści.
Czyli, czyli też nie stosujemy wszelkich wspomagaczy, jeżeli chcemy, żeby nasze włosy były odpowiednio na...
No tak, też słyszałem, że są jakieś tam tabletki, które pomagają, bo jak jest ciepło, no i wiadomo, jak jest ciepło, to wiadomo, wszystkie też um, Naszego organizmu. Procesy są przyspieszone, wtedy szybciej chudniemy, szybciej jakby spalamy, szybciej wtedy są rekomendowane te wszystkie cud wyjazdy dwutygodniowe, że będziesz piętnaście kilo mniejsza, albo chudsza, albo chudsza, albo piętnaście kilo będzie więcej cię w miejscach, bo te procesy faktycznie są szybsze. Ja również porost włosów jak najbardziej też, no to słońce bardzo tutaj pomaga, no inaczej trawimy w minu, przy minus piętnastu, a inaczej trawimy przy plus dwudziestu pięciu, no to jest jakby wynika również z biologii, prawda, ludzkiego organizmu. I to też tak naprawdę ma dla nas znaczenie. Super lekkimi rzeczami ochronnymi, które mogą nam pomóc i są wspaniałe w stylizacjach, są wszelkie tiule, wszelkie pareo, wszelkie kapelusze, wszelkie opaski z dodatkami materiałów, wszystkie akcesoria półchroniące do włosów. I to jest, słuchajcie, no taki moment, żeby już na tej plaży błyszczeć jak nigdy. I w kwestii biżuterii, na którą też wiadomo trzeba uważać, reakcje, alergie skórne, słona woda, jak również no takiego, jeśli mamy, chcemy o siebie wyrazić, no to teraz możemy sami sobie nawet zrobić piękne turbany, tylko żeby to wszystko oddychało, jak najmniej tekstyliów takich ściśniętych, typu proskórnych, pros, proplastikowych, jakichś e, poliandrowych, wszystkie te takie nieoddychające, które fajnie się sprawdzają w klubach, no tutaj mogą nie sprawdzić. No inna sytuacja jest, kiedy pójdziemy na wieczorną imprezę, gdzie też ta temperatura jest inna, już tego słońca nie ma.
Właśnie wyprzedziłeś moje pytanie o to, jak chronić włosy. <laughs> Czy możemy...
No ja, ja osobiście, ja słuchajcie, nie mogę się doczekać, uwielbiam robić turbany. I wtedy wszyscy pytają mnie po angielsku o coś. <laughs>
Wyróżniasz się w tłumie na pewno.
Tak, tak.
Tak, wtrącam.
Ale zobacz, nie bez kozery nasi koledzy, e, e, Beduini, cała reszta. Dlaczego noszą mężczyźni, znaczy też względy religijno-kulturowe, ale nie bez kozery noszą albo białe, albo czarne turbany. Zauważyłeś, że tam były inne kolory? Nie, to też nie jest bez sensu, bo zależy kiedy, o której porze zakładają czarne, a kiedy białe.
To prawda.
I nie mówię tutaj o takich stricte rzeczach ortodoksyjnych, religijnych, ale to też ma znaczenie w wielu kulturach. No pamiętajmy, no czarny ściąga, tak? Więc jakby jest tutaj troszeczkę jak niż na biało.
To prawda, to prawda. Trzeba się temu przyjrzeć, bo, bo teraz
A mówimy o takich już tam ekstremalnych temperaturach, w których my myślę, że my nie przeszlibyśmy pięciu kroków. <laughs> A i oczywiście nawadnianie.
wierzę.
Słuchajcie, pamiętajcie, że to jest ściśle związane z sikaniem, no muszę to powiedzieć na, wprost. Trzeba dużo się nawadniać, dużo pić i dużo sikać. Dzięki temu sprawiamy, że nasz organizm jest nawodniony, oczyszcza się, bardzo fajnie wyrównuje jakby całą pracę. Zarówno bóle głowy też się biorą z odwodnienia, więc jakby to jest też dobry moment, żeby zapamiętać tam o tym, o tym wysokim mineralizowaniu, elektrolitach odpowiednich do wakacji, do tego wszystkiego, co się będzie z nami działo. No też są imprezy, więc to też jest nasz organizm narażony na to wypłukiwanie. Kawa mrożona też wypłukuje magnez, moi drodzy, ponieważ kilkakrotnie zapadło takie pytanie, więc nie wiem, co tu temperatura ma za znaczenie, ale pamiętajmy o wszystkim z głową.
Tak. Ja tylko tak wtrącę.
Może wiesz, jak tak rozmawiamy, się czuję jak taka, czasem taka ciotka w niedzielę przy fortepianie, która ma takie złote rady. <laughs>
Jest i my z nich korzystamy i to jest świetne, bo ja też się wiele nauczyłam, na przykład teraz na pewno letnim i chłodnym powietrzem suszę włosy. Więc to
No wspaniale. No i od razu widać efekt, jak się błyszczą tam przy, przy słońcu gdzieś tam widzę, że bije ci chyba z twojej prawej strony.
coś jest, coś.
Mhm.
Ja w każdym razie tak tylko wtrącę, że faktycznie zauważyłam rzecz, to znaczy latem muszę chodzić strzyc włosy. No to faktycznie jest, jest ciekawe. Tego słońca, o którym powiedziałeś. Ale ja jeszcze do serum wrócę. Znaczy serum, sprayu, może tak. Czy to jest tak, że my możemy przed wyjściem na słońce tego sprayu użyć, czy jakiś jest czas?
Tak, pamiętajmy, że w zależności od producenta i kos-, ko-, ko-, kosmetyku to też nie jest, że to jest na cały dzień, bo najlepiej jest mieć w torebce. Wydaje mi się, że można kupić w każdej drogerii jakąś taką bezbarwną, e, są takie już gotowe, puste pudełka na, na przelewanie czy na lotniska i nawet jeśli mamy większą objętość, to mieć w torebce zawsze jakąś dziesięcio-piętnasto mililitrówkę i sobie, no mniej więcej co myślę, co godzinę to jest taka, to jest taki standard, e, dosprayowywać te włosy. To nie są kosmetyki obciążające. No i też pamiętajmy, że to nie tylko z góry, chociaż wiadomo, że tam, gdzie dokładnie to słońce pada, jest najbardziej narażona powierzchnia, ale też po całości.
Czyli pamiętamy, e, czyli pamiętamy o tym, że nie tylko stylowymi okularami oczy. <laughs>
Dokładnie, tak jak troszeczkę tutaj um, może się okazać też, żeby uważać z wodą termalną, to już nie jest moja dziedzina, ale ja na przykład nadużywałem wody termalnej i jedna pani, okazało się, nie dietetyk, tylko dermatolog, zwróciła mi uwagę, że to, że ciągle pryskam tą wodą na twarzy, sprawia, że tak naprawdę jeszcze bardziej wysuszam skórę w słońcu i że to jest bez sensu. Dlatego też ze wszystkim umiar. Jeśli tam producent ma napisane z tyłu na opakowaniu, bądź pod spodem, bądź w ulotce, że co godzinę, wystarczy co godzinę. Jeśli są na przykład w kremie na suche włosy i że wystarczy na cały dzień bez kąpania, no to wystarczy raz i na cały dzień rozczesać.
Czyli tak naprawdę nie trzeba wiele, w stanie się...
Nie, wydaje mi się, to są takie, słuchajcie, ja jestem też fanem tego, żeby nie obciążać jak wielbłądy, tylko mieć w plecaku albo w saszetce pod ręką kosmetyki, które zawsze ci pomagają. Ja zawsze przelewam sobie wszystko do jakichś tam piętnastu czy dziesięciomililitrowych opakowań, to towarzyszy ci cały dzień. No wiadomo, nagrzewa się, bo się nagrzewa, no ale trudno, ale przynajmniej jest. No wiem, że też trzeba konsultować to, bo są też kosmetyki, właśnie filtry, które się utleniają przy ciągłym chodzeniu i um, takim siedzimy sobie i on jest w torebce, a tak naprawdę już on nie ma sensu działania po kilkukrotnym otworzeniu, bo nie dość, że się utlenił, to jeszcze to gorąco sprawiło, że ten filtr jest do wyrzucenia. To też dobrze byłoby sprawdzić, w jakich warunkach mają być przechowywane i gdzie jedziemy, bo tak naprawdę potem wpakujemy się w kosmetyk, który zupełnie nie działa.
Tak, to też się zgadzam, to na to trzeba uważać.
A, i oczywiście y, y, fakt, który chciałem powtórzyć, który wpadł do mnie na Instagram kilkakrotnie, rozjaśnienie włosów na cytrynę. Proszę Państwa, cytryna, dlaczego mówimy kwas cytrynowy? Ponieważ jest to kwas. Więc jeśli chcemy mieć super przesuszone włosy gdzieniegdzie z tym efektem takiego boskiego dotyku słońca, to oczywiście tak, tylko następnie nawilżenie tych włosów i powrotu do ich jakiejkolwiek dobrej kondycji, to są dla mnie, to jest dla mnie praca bez sensu, ja się nigdy za to nie biorę, bo to jest po prostu koszmarne pieniądze, mnóstwo wizyt i e, więc jeśli się na to decydujemy, to miejmy w zapasie taką informację z tyłu głowy, że będziemy te włosy najlepiej obcinać, bo jeśli tak, no to super, to się pobawmy tą formą, oczywiście mówię, jest to gwarantowane, to jest już O Boże, to jest taka metoda, jaką się ogląda na filmach z lat dziewięćdziesiątych i to jest takie sexy, że w ogóle te, te pokolenia ci piękni młodzi ludzie smarują się tą cytryną na te mokre włosy, te włosy są potem takie super utlenione, jasne i jest to niezwykle efektowne, niezwykle efektowne, ale te włosy są potem dla mnie tylko i wyłącznie do strzyżenia.
Czyli wtedy nawilżenie i, yy, i zabawa w to jest po prostu...
Nie no, no, no pomyślmy, no pomyślmy, no słońce, kwas, woda i włosy. <laughs> Plus jeszcze U V A i U V B.
No to nie ma co zbierać jakby.
Tak. Ale efekt jest imponujący. No, surferzy, o których tak dziewczęta marzą wakacyjną porą.
O.
Którzy zresztą zawsze przeżywają renesans i robią furorę mniej więcej od okresu w kampaniach czerwiec i sierpień. Sami razy pamiętam, robiłem kampanię i ciągle to magiczne hasło, tak wiesz, na surfera. <laughs>
Tak jest w tym, jest coś w tym. No. Nie będziemy kłamać. No. Mam nadzieję, że... No, mam nadzieję. Myślę, że dziewczyn, kobiet się ze mną zgodzi.
W kwestii stylizacji włosów zauważyłem, że bardzo dużo projektantów, jak i również marek dostępnych dla szerokiego portfela przygotowało wspaniałe kolekcje akcesoriów, od takiej biżuterii przez biżuterię organiczną, czyli z kamieni bądź minerałów naturalnych.
<laughs>
No jak zwykle wracają wszystkie lniane opcje, które wracają w każdym sezonie, bawełniane, bawełna organiczna, plecionki, nie plecionki, więc tu już nikt już nie powie, bo to jest naprawdę na każdą kieszeń.
Czyli po prostu pamiętamy o włosach, bo...
To ja bym wam się, powiem szczerze, bardziej już niż na tym modelu, na tym wszystkim, to bym się skupił na stylizacji, bo to lepiej, to lepiej w tą stronę pójść. I tutaj robić content, tutaj się cieszyć i bawić sobą, niż spędzać teraz długie, długie godziny czy tam minuty na jakimś lokowaniu. Nawilżmy, wysuszmy i nakładajmy akcesoria, nakładajmy biżuterię, zaoszczędzimy sobie czas, a ile po prostu efektu, ile zabawy.
I niech to będzie piękna konkluzja naszej dzisiejszej rozmowy. Niech każdy kupi sobie spray w takim razie i chroni swoje włosy. Ja ci...
Tak, tak, zdecydowanie. No i skórę miło dobrze byłoby też chronić.
Tak, to o tym pamiętamy. Ja już pokazałam, że oczy trzeba.
Hmm. A no i też oczywiście pamiętajmy, że jeśli okulary, no to musimy sprawdzić, czy one faktycznie w ogóle chronią wzrok, bo wszystkie te taniutkie okulary akcesoryjne, gadżeciarskie, no niestety okazuje się, że mają szkła, które jeszcze mogą nam zaszkodzić.
Tak, tak, to też sprawdzamy.
To też zawsze sprawdzajcie informacje, są na naklejkach te informacje, czy tam w ogóle są te fotosłoneczne sytuacje.
Tak.
się znajdują.
Czyli stylowo chronimy się przed słońcem. W tym roku już
Jak najbardziej. Albo jak błyszczymy, no to błyszczymy najpierw zadbani i z ochroną, a potem wychodzimy i błyszczymy.
i pięknie. Niech to będzie cudowna konkluzja naszej dzisiejszej rozmowy, bo dzisiaj, dzisiaj temat jest troszeczkę krótszy, ale także
No bo myślę, że z tych, z takich wszystkich dostępnych rzeczy, no to tak naprawdę wyczerpaliśmy sporo tutaj.
tak.
A, no i tylko jeszcze wróćmy do tego, że jak już tych włosów ciągle, moi drodzy, będziemy wycierać i przecierać, to pamiętajmy o tym delikatnym odsączaniu, bo teraz jak to jest kilkanaście, czy nawet może i dojdzie do kilkudziesięciu razy dziennie, jeśli wychodzimy wcześnie e, i szukamy, i szukamy <laughs> dobrego miejsca na plaży, jak kocham te walki o leżaki. <laughs> Mam nadzieję, że to chyba już, to już tam przestaje mieć w ogóle rację bytu, bo to jest to jest po prostu, no, to jest zakała świata. To, to, to już, to już.
No to w takim razie nie pozostaje nic innego, jak cieszyć się latem, jeżeli już zadbamy o...
Chłopcy mają prostą sytuację, no bo tak jak ja, albo noszą kapy, albo wchodzą jakby w, hu-, w hoodies, albo w holdingsy, czyli jakby te takie ry-, ryba, ryba, jak ja to mówię, żeby każdy znał, kapelusze dla rybaków, więc jakby też widzę, że też faceci super z tego korzystają, mają już super w ogóle świadomość też tego stylu i łączenia, no też streetwear jest na zupełnie innym poziomie, jest też bardzo szeroko dostępny, no i oczywiście u mężczyzn ta sytuacja jest ta sama, to, że są włosy krótsze, nie znaczy, że są mniej narażone.
Tak, pamiętajcie.
Ale też jest dlatego prostsza. Ale też skoro jeśli byśmy używali na przykład, nie wiem, jakichś hunców, czyli tych bardzo, bardzo szerokich, ale japońskie kapelusze dla rybaków, które będą z nieprzemakalnych, um, nieprzemakalnych materiałów, no to my smażymy w tym momencie te włosy.
A tego nie chcemy.
Nie, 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 więc... A jeszcze jest tyle czasu, to tak naprawdę wiosna, lato wchodzi z opóźnieniem, chyba już wejdzie od razu na przecenę przez tą pandemię. <laughs> Więc piłka jest po naszej stronie. Nie, no oczywiście mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze i zaraz wróci do normy, ale chyba już wiosna, lato z tego co widzę już huleje w sieci, więc i akcesoria, bo również widziałem prezentację, dostałem na maila, fenomenalnych, fenomenalnych. Te spinki w ogóle z tiulami, z jedwabiem, coś wspaniałego.
Czyli możemy się w zasadzie i
W zasadzie dokładnie, skupić się na stylizacji i na zabawie, a nie na lokowaniu. Na to będziemy mieli czas w karnawale i miejmy nadzieję w Sylwestrze, w którym odbijemy sobie wszyscy te wydarzenia ostatnich tygodni i miesięcy.
tak. Ja Ci strasznie dziękuję, strasznie mocno dziękuję za, za dzisiejszą rozmowę. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie promieni U V, odnośnie tego, jak dbać o swoje włosy, oczywiście piszcie w komentarzach do nas, a ja mam trzy informacje, zawsze mam dwie, a dzisiaj mam trzy. O, cuda. Po pierwsze, chwalę się tutaj bardzo mocno, ponieważ marka Melo, którą znacie, jest laureatem Love Cosmetics Awards dwa tysiące dwadzieścia w kategorii Unforgettable Experience. Także tym się...
O Jezu, brawa.
Ale
<laughs> To już wiemy, gdzie pierwszy event.
tak.
<laughs>
Zachęcam do zapoznania się z kosmetykami na naszej stronie. Blisko dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego ma w sobie, w związku z czym tym bardziej zachęcam do, do przyjrzenia się marce. Druga rzecz. Live. Zapraszam na, ty wiesz pewnie o kim będę mówić, Ania Galińska.
Tak, ja jestem Ania Galińska Team. <laughs> Też zapraszam.
Tak, dwudziestego czwartego maja, czyli już w niedzielę o osiemnastej. Kolejny live z Anią, będzie bardzo ciekawie. Zajrzyjcie do nas na, na nasz Facebook, żeby dowiedzieć się więcej. Tak Was tutaj troszeczkę zakręcę, żebyście do nas zajrzeli. I ostatnia opcja, trzecia, oczywiście promocja, bo już niedługo dzień mamy. Słuchaj, tak.
To już we wtorek, nasze święto narodowe. Ja już szykuję paczkę. <laughs>
<laughs> Super. Ja jeszcze nie mam, więc bardzo możliwe, że właśnie skorzystam z tej opcji, którą tutaj o której za chwilkę powiem. Czyli przy zakupie kremu Timeless na noc ten gratis. Wydaje mi się, że to jest ekstra opcja. Tak więc wszystkie trzy e, op- opcje, wiadomo,
Opcja w opcji. Dzisiaj jesteśmy w opcji. Słowo na dziś to opcja.
opcja jest tutaj klucz. Te trzy wiadomości oczywiście prze-, e, przekazałam. To jest dla mnie e, bardzo, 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 bardzo fajne, że mogę Wam same dobre wiadomości przekazywać. Oczywiście jeszcze raz e, congratulations. <laughs> A my...
Już dość tych złych, teraz sam czas na tylko dobre wibracje i dobre newsy.
Tak jest. Tak więc dziękuję Ci, Sebastian, jeszcze raz. Dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję Aniu, życzę wszystkim tak pogodnego, pogodnego i pięknego weekendu, żeby zażyli słońca i świeżego powietrza.
Tak jest. I wszystkim życzę również ja cudownego weekendu. Dzięki, że pa! <laughs>
Do zobaczenia.